Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś jest 21 sierpnia i to jest sobota. To jest kolejny cudowny letni dzień. Rozpoczynamy jak zwykle piosenką.
Poranek, kolejny poranek odkrywa przed nami nieznane. Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.
Z dużej chmury mały deszcz. Mówi się tak często wtedy, gdy konsekwencje naszych czynów okazują się dużo mniejsze niż wyobrażaliśmy sobie to. Wynik czegoś jest niewspółmiernie mały w stosunku do tego, co jest oczekiwane. Czyli można mieć tutaj dwa podejścia. Podejście takie, które czekamy, że wyniki naszej pracy będą dużo większe, a zupełnie tego nie otrzymujemy. Albo odwrotnie, zrobiliśmy coś takiego, co wydaje nam się, że będą jakieś ogromne, złe konsekwencje dla nas, a jednak okazuje się, że tego unikamy. Na podstawie wydarzeń spodziewamy się dużych zmian, a do nich nie dochodzi. To powiedzenie może mieć pozytywny i negatywny wydźwięk. Zobaczcie, czy któraś z tych rzeczy się wydarza dzisiaj, w dniu dzisiejszym u Was i napiszcie w komentarzach, czy to powiedzenie z dużej chmury duży deszcz zwykle dla Was jest pozytywne czy negatywne. Ściskam, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w poniedziałek rano.
Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.